pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek i dziadek, i babka, i ojciec, i matka. Jadaliście już jabłka, a ja już nie moje. już w już własna. Mam choć na sztyczek. I poszedł do miasta, że tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, do bary, są w barem wiadomo, zwyczaje utarte. Pochodzi do kelner, podaje mu kartę. A w każdym okropność przyznacie, to sami jest zupa jabłkowa i knedleny z jabłkami, to słone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłekka, szarlotka i kompot i babka. No widzisz, obaczku, i gdzie twój berstyczyk? Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek.